Proszę Państwa, nasza ekipa P C D N-u wraca z zakupów i wszędzie słychać, że Bukareszt szaleje, Bukareszt szczęśliwy. Tak. Wracają szczęśliwi kibice, bo remis jeden jeden i wszyscy piszczą, samochody piszczą. E, jest po prostu dobrze. Nawet metalowcy. Nawet me, me, metalowcy z flagami rumuńskimi. Słychać, że cieszą się Rumuni z wygranej, znaczy z remisu, bo to wygrana przez remis ze Słowacją. Ja widziałem, że Słowacja jakoś się nie cieszyła, że zremisowała, a, a Rumunia, owszem, zadowolona. Pogoda jest ciepła, wspaniała, gorąca atmosfera, kibice zadowoleni. Mm. Naprawdę warto, warto było przyjechać tu e, do Bukaresztu na, na te, na te, słuchajcie, mistrzostwa. Ja tu to pokręcę, bo to takich obrazków w Polsce nie ujrzycie. No bo to nie jest Polska. Kotek. Tu jesteśmy w Rumunii. Rumunia się cieszy. Takie różne rzeczy. Ludzie oglądali mecze. No i doczekali się awansu. Brawo dla Rumunii. Znaczy chcieli grać. I jakoś się im udało. Z Bukaresztu dla wszystkich Polaków mówił Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. I pamiętajcie, przyjeżdżajcie do Warszawy, W sobotę najbliższą dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja też postaram się stąd wydostać i być z wami na marszu Dmowski na zamek. Wszystkich, wszystkich, słuchajcie, pozdrawiam z Bukaresztu. Pierwszy raz w życiu jestem w Bukareszcie, więc jestem troszeczkę w szoku. Nasza ekipa też nigdy nie była. Ale raz się żyje, raz umiera. Niech żyje, niech żyje, słuchajcie, wolność. Niech żyje wolność. Precz z wojną, z wszelką dominacją obcych nad wolnymi ludźmi. Sława Wielkiej Polsce. I pozdrawiam, pozdrawiam. Hej, hej. Tak to wygląda. Tak to, słuchajcie, wygląda. O, ja to jeszcze wam tutaj pokażę. To się idzie, idzie i, i idzie. Wszędzie Rumuni świętują. Świętują, świętują. Świętują, jeszcze raz świętują. Po prostu jedna wielka zabawa do rana. Myślę. Tak to wygląda. Rumuni szczęśliwi. My też z nimi. No, zobaczcie. Oj. Oto te słynne nawiewy z parą taką, żeby było lżej. O. Myślę, że Bukareszt <clears throat> nie zaśnie tak szybko.
Chociaż ceny są tutaj, powiem wam, podobne do polskich, ale, ale jakoś lepiej się tutaj e, lu, lu, ludzie, ludzie bawią. Rzymianie, Rom, Roma, Rumunia, Roma, Roma. Tak naprawdę Romowie to są e, Rumuni, a nie żadni Cyganie. Cyganie to Cyganie. Nie wiem, dlaczego oni się chcą Romami nazywać. Nie mają nic wspólnego z Rzymem. Rom to jest, e, są takie ciasteczka, oznacza Rumunię. Rumunię. O. Pozdrawiam. Sława.